Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie znów prosto z Bułgarii. Kto z nas nie słyszał o Łowiczu? A o Łoweczu? To przepiękne, małe, położone w północnej Bułgarii miasteczko od siedmiu lat jest naszym domem. My zakochaliśmy się w nim od pierwszego wejrzenia, a w tym krótkim filmie postaramy się oczarować nim również Was. Typowy przykład bułgarskiej architektury odrodzeniowej stanowi dzielnica Warosza w Łoweczu. To właśnie tutaj spacerując możecie zobaczyć przepiękne domy, które kiedyś były własnością artystów, rzemieślników, kupców. Po niewoli tureckiej Warosza zaczęła się rozrastać i to jest właśnie dzisiejszy Łowecz. Niestety w czasach komunizmu spora część tych przepięknych domów została zrównana z ziemią i zastąpiona betonowymi molochami. To, co widzicie za mną, to wcale nie jest rynek główny miasta. Jest to aleja dla pieszych przecinająca Łowecz na pół. Tędy dojdziemy zaraz do Urzędu Miasta i kilku innych obiektów administracyjnych. Kiedyś tutaj również znajdowały się te stare, fajne domki, brukowane uliczki, ale przejechały spychacze i mamy piękne, szerokie aleje. Właściwie tego typu aleje zobaczycie w większości bułgarskich miast. W tej chwili mają takie oto kolory, nowe oblicze, bo ze środków unijnych praktycznie każde miasto sobie je wyremontowało. Ciekawa historia jest też na temat tego, jak w latach osiemdziesiątych spychaczami ściągano grube warstwy ziemi stąd wraz z tymi starymi domkami. Wywożono to kawałeczek za miasto, tam takie hałdy powstały. Któregoś dnia po obfitych deszczach mieszkający naprzeciwko takiej hałdy ludzie wyjrzeli przez okno i zobaczyli, że coś się dziwnie świeci. Wyskoczyli zobaczyć, co to jest i były to złote monety w dość dużych ilościach. Dzięki temu wybudowali sobie dom. Skąd te monety się tam wzięły? Oczywiście Turcy, kiedy ewakuowali się w pośpiechu Kiedy Turcy w pośpiechu opuszczali Łowecz, zakopywali wszystkie wartościowe przedmioty w okolicach swoich domów, na podwórkach, w piwnicach. Dlatego też do dnia dzisiejszego y, mieszkańcy Waroszy żyją tymi legendami. Legendami, które są potwierdzane od czasu do czasu fascynującymi znaleziskami. Dlatego też szukają, rozkopują podwórka albo mówią: w tym domu z pewnością w piwnicy gdzieś jest zakopane złoto. Miasto naprawdę przeszło gruntowne porządki. Na miejsce uroczych domków powstały betonowe straszydła. Urząd miasta i budynki administracji. Pobudowano ogromne fabryki, jak ta, którą widzicie. Bałkan, produkujący samoloty, samochody, motocykle, a obecnie tylko rowery. Wyobraźcie sobie, że było tu nawet lotnisko. Tysiące pracowników otrzymało nowe mieszkania w przyzakładowych blokach. Dziś większość takich przedsiębiorstw już nie funkcjonuje. Nie dziwcie się więc, jak zobaczycie takie szerokie aleje prowadzące donikąd. To ślady po dawnej świetności miasta. Pewnie słyszeliście o tym, że najlepszym sposobem na zwiedzanie Wenecji jest zgubienie się. Łowecz jest dużo mniejszy, ale i tak da się tutaj zgubić właśnie na Waroszy, w tych wąskich uliczkach. I chodząc sobie tędy, błądząc, można trafić na takie perełki. Nawet nie jestem w stanie wam określić, jak tutaj dojść. Po prostu się trzeba zgubić.
W tych starych bułgarskich miasteczkach urocze jest to, że w tych pięknych domach żyją sobie ludzie. Nie zawsze zdają sobie sprawę z tego, w jak fantastycznym miejscu żyją. Czasem ubolewają nad tym, że nie mogą zrobić wielu zmian, które chcieliby.
Добър ден!
Dobry den.
Какво правиш?
Snimam film.
А, филм ли?
Da.
Откъде си? Откъде?
Od kade? Od tuka, od Łowecz.
А, от Ловеч.
Cięcie.
<laughs>
<laughs> Kontynuujmy. Więc kiedyś robiąc zdjęcia tutaj w dzielnicy, jeden domek miałem na celowniku, bardzo mi się podobał i tak chodzę koło niego. No i w końcu wychodzi jedna pani i mówi, to tak, tak wszystko wygląda strasznie stare i dziadowskie, ale w środku to mamy wszystko, co trzeba. Mamy łazienkę, mamy ubikację, mamy. Zapraszam, zobaczysz. Miasto Łowecz jest bardzo chętnie odwiedzane przez samych Bułgarów. Organizuje się wycieczki szkolne z całej Bułgarii, żeby właśnie przyjechać tutaj. Nie chodzi tylko o podziwianie architektury, ale o związki miasta z Wasilem Lewskim, ikoną rewolucyjnego ruchu. Lewski nie urodził się w Łoweczu, ale mówi się, że właśnie w tym mieście miał najsilniejszy komitet rewolucyjny. Właściwie takich komitetów było około sześciu w całym kraju, ale przez pewien okres właśnie z Łowecza Lewski dowodził. Złapano go we wsi niedaleko Łowecza w Kakryńsko-Hancze. To też takie symboliczne miejsce dla Bułgarów. Przechadzając się po Waroszy, zobaczycie pewnie na wielu domach tabliczki, gdzie pisze, że tutaj mieszkał ktoś z komitetu rewolucyjnego Wasila Lewskiego. Być może nas ta historia z Lewskim w tle nie kręci za bardzo, ale wiedzcie, że dla Bułgarów jest to niesamowicie ważne. Dlatego też na moście, czy też w innych miejscach, gdzie spotkacie pamiątki, jest wiele koszulek, gadżetów wszelakich z podobizną Wasila Lewskiego. Znajdujemy się na placu Todor Kirkow, czyli takim ryneczku dzielnicy Warosza. To właśnie tutaj warto przyjść, albo się napić czegoś, albo zjeść najlepszy obiad. Zdecydowanie tutaj są najlepsze knajpy. Drakata, w której wielokrotnie coś kręciłem dla mojego kanału. Jest tutaj też kilka mechan, takich typowo starobułgarskich knajp. One znajdują się tutaj w kierunku pamiętnika Wasila Lewskiego, więc tam możecie zjeść i dobrze, I już w takich wnętrzach bardziej stylowych. Drakata jest po prostu świetną knajpą. Warto się wybrać na coś słodkiego, na jakiegoś goferka, kawkę do knajpy Żelazo, która znajduje się tutaj przy samym wyjściu z mostu. Wszystkie te piękne, nowoczesne obiekty, które widzicie, jak na przykład Dom Młodzieży za mną lub bloki, które zaraz Wam pokażę, powstały tutaj na placu w bardzo krótkim czasie, ponieważ swoją wizytę zapowiedział sam przywódca partii komunistycznej w Bułgarii, czyli Todor Żiwkow. Historia mostu w Łoweczu jest bardzo długa i burzliwa. Najpierw budowano go z dość kiepskich materiałów, dlatego jak przychodziła większa woda, to porywała most, później budowali go od nowa i znowu go porywała. Koniec końców mieszkańcy Łowecza doszli do wniosku, że konieczne jest zainwestowanie większych pieniędzy i wynajęcie naprawdę dobrego architekta. Wybrano Kolo Ficzeto, człowieka, który później stał się ikoną bułgarskiej architektury odrodzeniowej. Kolo Ficzeto musiał spełnić dwa warunki. Most miał być tani i trwały. No i zrobił to. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim wziął się do pracy i wybudował most, który dodatkowo miał bardzo praktyczną funkcję. Był również bazarem. Miał mnóstwo miejsc, w których ludzie handlowali, a również... Oto relacja pewnego obserwatora. W męskim zakładzie fryzjerskim pięciu czy sześciu fryzjerów oprócz strzyżenia przygrywało na instrumentach, przeważnie strunowych. Często znajdowali trochę wolnego czasu, by zagrać, a klienci z przyjemnością pozostawali tam aż do końca występu. Dziś tradycja handlowa na moście jest kontynuowana i spotkacie tu wielu rzemieślników wykonujących przedmioty ze skóry, drewna i absolutnie wszystkiego, co się da. Warto wejść do któregoś ze sklepiku i wybrać sobie fajną pamiątkę wykonaną na samym moście w Łoweczu. Zajrzyjmy na przykład do tego sklepiku.
Pani cały czas, cały dzień robi te lalki, przepiękne kaczuszki, miśki, inne rzeczy. Oprócz tego w domu mają piec, w którym wypalają na przykład takie gliniane e, przedmioty. Robią również szkło, z którego możecie zamówić sobie witraż lub na miejscu kupić piękną biżuterię. W tej części kraju żyje wielu artystów. Dzieła niektórych z nich możecie oglądać na moście. Jest tu też kawiarenka, w której obsłużą Was jak za dawnych czasów. A konkretnie jak za komuny. Tego roku mieliśmy potworną suszę, dlatego też rzeka Osam, która jest dopływem Dunaju, no wygląda jak bajorko, ale niektóre lata są takie, że udało nam się tutaj rodzinnie kąpać. Później jak się dowiedzieliśmy, ile węży wodnych pływa, to przestaliśmy. Łaźnia turecka, do której za chwilę wejdziemy, jest obiektem z bardzo długą tradycją, bo wyobraźcie sobie, że zanim Turcy ją wybudowali, dokładnie w tym miejscu stała łaźnia rzymska z okolic drugiego wieku po Chrystusie. Także Turcy wybudowali ją dokładnie na fundamentach rzymskiej łaźni. Działała ona niemalże nieprzerwanie do naszych czasów, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym przestała obsługiwać miejscową ludność. A to znaczy, że ludzie z mojego pokolenia opowiadają mi, jakie to było przeżycie pójść się wykąpać do łaźni. Ale nie mogłeś sobie iść tak, o, kiedy ci się zachciało, bo, bo pachniesz nieładnie. Nie, nie. Od poniedziałku do czwartku mogły się kąpać kobiety. Piątek był zarezerwowany na przymusowe kąpanie żołnierzy, którzy stacjonowali w Łoweczu. Weekend zostawał dla panów. Zobaczmy w środku, jak to wyglądało, jak wyglądało całe to kąpanie. Dobry den.
Добър ден, как сте?
Dobre, bułgaria.
Откъде сте?
Od Polsza, no żywałem tuka, iskach zaraz wydam.
Nie, to nie jest lokomotywa, chociaż na pierwszy rzut oka tak wygląda. Jest to kocioł, który grzał wodę dla całej łaźni. Kąpanie w tej łaźni nie było czymś drogim, nie było ekskluzywną procedurą, a po prostu było dostępne dla każdego. Mogłeś wybrać wariant tańszy, w którym to sam się namydliłeś, spłukałeś, ale też można było sobie pozwolić na dodatkowe luksusy, czyli jeden człowiek wyznaczony do tego celu wrzucał kawałek mydła do czegoś, co przypominało dużą skarpetę, trząsł tym w taki sposób, z tego wytwarzała się piana, później kładł ją na tobie, ty sobie z tym leżałeś, po pewnym czasie spłukiwał i tak dalej. Jak byłem ostatnio w Istambule, to zaskoczyło mnie, że ceny w większości takich łaźni są dosyć wysokie, bo gdzieniegdzie wychodziło to jakieś osiemdziesiąt sto złotych polskich za kąpanie. Jakby to przeliczyć na miesiąc, to trzeba byłoby mieć sporo kasy, żeby być czystym. No ale jest to już taki luksus, dzisiaj po prostu coś nadzwyczajnego. Tutaj było to standardem, ponieważ ludzie nie mieli po prostu łazienek w domach. No nie pomogę panu bardziej. Pan przyjdzie do mnie do salonu. Do tej twierdzy swoją cegiełkę dołożyli najpierw Trakowie, później Rzymianie, następnie Bizantyjczycy i całkiem niedawno konserwator zabytków. Dlatego nie zdziwcie się, jeśli coś wydaje się wam tutaj podejrzanie współczesne. Jednak dla Bułgarów jest to wyjątkowe miejsce, bardzo symboliczne, bo to właśnie tutaj w tysiąc sto osiemdziesiątym siódmym została upokorzona turecka armia. Nie mogła zdobyć tej twierdzy i rok później podpisano pod jej murami pokój. Także jest to symbol takiego odrodzenia nowego państwa bułgarskiego. Do twierdzy warto się wybrać chociażby ze względu na przepiękny widok. Z jednej strony zobaczycie miasto, a z drugiej góry.
W Łoweczu czuć historię na każdym kroku. Właśnie chodzę po rzymskiej drodze, która łączyła ważne ośrodki handlowe w Cesarstwie Rzymskim. Na mapie drogowej z tamtego okresu Łowecz występuje jako Melta. Jest to głównie taki przystanek na trasie, gdzie można było odpocząć. Ale już w drugim wieku zmienia on nazwę na Prezydium i znajduje się już wtedy z całą pewnością ta twierdza, na której byliśmy przed chwilą. I strzeże ona właśnie szlaku handlowego. Kustosz muzeum opowiada mi, że cały kompleks tych domów podarował muzyk, przedstawiciel łoweckiej bohemy, aby zwykli ludzie wiedzieli, jak się żyło bogatemu. Teraz życie jest prostsze. Człowiek zrobi sobie selfie na tle B M-ki i gotowe.
За да си почина в работния кабинет.
Hmm. Więc wszystko dokładnie tak jak było, tak zostało. Chciałem oświetlenie włączyć do tego, żeby nagrać trochę lepiej, ale oczywiście nie ma tutaj prądu. Więc czas zatrzymał się w miejscu, warto zobaczyć coś takiego. Podejdziemy teraz do drugich pokoi. Oczywiście Łowecz ma do zaoferowania dużo więcej niż to, co Wam pokazałem w tym krótkim filmie. Najlepiej przyjechać tutaj samemu, zostać przynajmniej na dwa dni, wynająć sobie jakiś mały stary domeczek na Waroszy i rozkoszować się atmosferą tego wyjątkowego bułgarskiego miasta. Dwa dni albo siedem lat, tak jak my. I w dalszym ciągu nie nudzi nam się tutaj. Jest to świetne miejsce do życia i do zwiedzania jak najbardziej. Dlatego zachęcamy. W okolicy możecie też zobaczyć wiele fajnych miejsc. Miasto Trojan, oddalone trzydzieści pięć kilometrów stąd. Link pojawi się tutaj. Możecie też pojechać do przepięknej, gigantycznej jaskini Devetaszka. Link pojawi się tutaj. Kawałek dalej za nią są też kruszuńskie wodopady. Takie wodospady, które są zjawiskowe. Nie są aż tak ogromne jak te na Chorwacji słynne, plitwickie, ale i tak robi wrażenie, zwłaszcza jeśli wcześniej trochę popadało.
Co jeszcze w okolicy? Jest też Gabrowo, później jest Szybka, też niesamowite miejsce, które warto zobaczyć. Pamiątka po komunistach, ale naprawdę robi wrażenie. Link pojawi się tutaj. Jest co robić w okolicy, także planując swoje wakacje w Bułgarii, można w tych stronach się trochę pokręcić. Póki co serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli to dla Was nie problem, jesteście zalogowani do YouTube'a, to naciśnijcie tą łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Dzięki temu filmy te będą proponowane jeszcze dla innych odbiorców, będą miały większy zasięg. Dużo dobrego życzę. Do zobaczenia.